I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you.
Z tej strony Laura WildCraft. Dzisiaj wam powiem parę spraw. Tak, wiem, nie powinnam nagrywać, bo miałam być na urlopie do aktualizacji z Tygrysem, ale spokojnie będzie ta aktualizacja. Postaram się. Możecie słyszeć mojego brata. No ale mniejsza. Tak, powracam na kanał. No mi się nudno robi bez was. Najlepszy humor mam z wami. Zawsze mogę z wami miło pogadać, a to to i tak fajnie. No i wy się ze mną cieszycie, tak. Tak w ogóle dziękuję za 38 subików. Bardzo za to dziękuję. Mam marzenie, żeby dobić do 50. To spróbujemy coś pomyśleć nad specjalem z jakiejś gierki. Czy to... To chyba trzecia. Będzier. Nie skacz mi na parapet, okej? O, źle mi się przełożyło. Trzecia sprawa jest taka, że mam do pokazania parę fanartów, które wykonałem dla youtuberów. Czwarta jest sprawa, że mam takie pytanko. Czy chcecie odcinek z tego, jak rysuję fanart dla Shadow Podłoga Ty? Jako bonus odcinek na dziś. Z tego powodu, że powracam. Co wy na to? Napiszcie to w komentarzach. Czwarta już była. Piąta sprawa jest taka, że prawdopodobnie pogadam z Shadow, bo znamy się. Jesteśmy nawet parą. Tak. Mamy taki pomysł, że najlepiej nie czytajcie tego, co mi teraz przyszło. Najlepiej. Bo to jest sprawa osobista. No ale tak mamy... Bo skoro Shadow tak ładnie rysuje, tak jak i ja, być może zrobimy rysunek. Ja na przykład narysuję swojego Foxa. Shadow na przykład narysuje swojego krokodyla. Chyba że narysuję Foxa. Ale ja na razie wam pokażę te fanarty, które i dla kogo są. Dobra, ten pierwszy fanart jest dla Lara WildCraft. Ostatnio ktoś powiedział, że się pod nią podszywa, a w życiu bym się nie podszywa. Ja nie jestem osobą, która się podszywa.
No tak właśnie to wygląda. No niezbyt przekonująco, ale tu jest napis Laura WildCraft. Lara. <laughs> Co ja mam z tą Laura? To jest moje zdjęcie profilu. Tutaj niestety zapomniałam napisać dla kogo i podpisik. Tak jak u Lary WildCraft rysunku podpisiku, ale to jest dla Light Fury. Miała wtedy, chyba się nazywa Ognista Łapa. No i narysowałam ją jako sowę, ponieważ ja kompletnie smoków nie umiem rysować. To jest dla We Sheep Cream. Nie potrafię tego czytać, więc czytam po swojemu. Oczywiście podpisik. To jest dla Bad Angel. No wiem, trochę <laughs> skrzydło jakiegoś demona i takie oka. Po prostu nawet nie to, że uważam, że Bad Angel to są stworzenia dla złych osób i uważam, że Bad Angel youtuberka od WildCraft jest zła, a w życiu. No tak po prostu mi się skojarzyło. To jest dla Foxy Star, nawet to jest napisane. Tam też było napisane. To jest ten biały wilk z Wild Cluba. No i oczywiście niebieskie ubranko. Tu jest Startout Studio i Alka Pralka. To jest Alka 2.3, boże. Ja chyba coś kojarzę, albo mi się coś, nie wiem, nie patrzyłam w ogóle na klan. Chyba raczej ją prawdziwą Alkę spotkałam. Serio. Chyba miałam ją na starym koncie w Znaj. No tak. Ta skóra to jest wilka skóra. Ta pierwsza skóra Wild Club. No i to jest standardowe ubranko Alki 2.3. To będzie chyba tyle z tych fanartów. Piąta sprawa, nie, szósta chyba. Mam zamiar wbić na lisie 150 i nagrać o tym filmik. W ogóle siódma sprawa jest taka, że potrzebuję ludzi do klanu, więc ci, którzy nie mają klanu, albo mają tylko że niski poziom, a strasznie chcą, znaczy, nie no, chcą być, nie wiem, z youtuberką w klanie, to bardzo zapraszam. Ja w ogóle 4 osoby mam.
Nie no, jedna jest wyższa ode mnie. Ale tak, mam coraz trudniej mam na klanie. Się powoli, już mam powoli taki duży, trzeci dopiero dzisiaj wbiłam, więc słaby. Wszyscy, nawet niektórzy mają szósty poziom, a niektórzy piąty. Ale tak, trzeba cierpliwości. A więc jak ktoś chce, nie wiem, być w wyższym poziomie klanu, albo po prostu chcą być youtuberką, albo jak ktoś nie ma klanu z moich widzów, bardzo zapraszam. W ogóle spotkanko miało się odbyć, ale nikt z was nie był, więc pomyślałam, coś czuję, że nikt nie dołączy. A no wiecie, nie było. Na razie nie robię spotkań. Ale czasem niektórzy chyba SPW albo coś na odwrót, X WSP Mruczka nie spotkała Najwika. W sumie z nią jestem bardzo długo, no nie pamiętam dokładnie. Ale tak, jest moją widzką, parę chyba ludzi jest z mojej znaj. No niestety, tak jest, bywa. Wiem, że teraz nie powinnam z tej galerii wychodzić, ale zobaczymy, czy już jest ta aktualizacja. WildCraft. Nie, jeszcze nie ma tej. Tak, moja opinia. Ani to, że cały czas się niektórym wyświetla wystąpił błąd podczas połączenia się z grą za każdym razem, kiedy próbowali wejść na tą grę. Boże, już myślałam, że tu jest napisane aktualizuj. Zapomniałam. Ale tak. Ja bym się żegnała. I tu jest mój bandziorek. Jakby zanim się pożegnam, to popatrzę na tego słodziaka. Taki był bandziorek, jak go adoptowaliśmy. Miał parę tygodni. Szczerze mówię. Nie zmyślam. Był taki uroczy, Boziu.
Mam posłanie, ale za małe. Będziemy musieli mu kupić. To na razie śpi na kocu. Czy nie? Mandzio, co ja ci mówiłam na temat? Nie, nie uderzyłam go. Na temat. Masz swoją zabawkę, czemu jej nie gryziesz? Gryzaj, proszę gryźć. To ja się żegnam. I narka.